Bialusia zobaczyła Mikunię, ale już nie ucieka. Tak, zobacz, to jest taki ładny piesek. Grzeczny. Tak. Nie pójdzie do ciebie, nie. Zamknęłyśmy tutaj furteczkę. Zobacz, jaki dobry. Jakie ma śliczne oczka. Mikunia, popatrz na mnie. Mikuś, popatrz na pańcie. Takie śliczne oczka ma, tak. Widzisz? Zostaniesz tu sobie. Tak, zostaniesz, może się zaprzyjaźnicie? Bo jeszcze tydzień masz spędzić tutaj. Wiesz, słoneczko? I fajnie by było, jakbyś mogła zostać tutaj w tym domku na wsi. Nie musiałabym cię więzić w pokoju zamkniętą. Moje słońce kochane. O, no ty jesteś kochana, kicie. Ona jest tak naprawdę bardzo delikatną kicią, która się po prostu boi pewnych rzeczy. Boi się jeździć samochodem, boi się piesków. No, w ogóle od wczoraj tu jest i nawet nie wystawia nosa. Tam ona się teraz wystawiła, ale generalnie nie wystawia nosa ze swojego pokoiku, który ma otwarty tutaj. <clears throat> Jest bardzo taka ostrożna i kochana. Myślałam, że ona może, nie wiem, no będzie jakaś taka przez to warczenie, że będzie taka, nie wiem, ekspresyjna w stosunku do psów. A ona się po prostu boi, to delikatna kicia jest. Pokazała prawdziwe swoje oblicze. Tak, kochanie? Moja jesteś śliczna. Bardzo jesteś kochana, naprawdę. Tak się kotka zmienia, tak się wycisza. Przez to, że dzieci już są oddzielone od niej, że jest po zabiegu. No, tak, kochanie, tutaj mamy takie furtki, bo tu Zuzieńka nasza mieszkała, więc przydają się teraz, bo pieski nie mogą wejść na górę do koteczka i koteczek ma całą wielką przestrzeń, kilka pokoi dla siebie. O, właśnie poszła do jednego. No, także tyle, Mikuniu. Powiedz jej, nie ma się co bać, ja jestem taki kochany piesek. Kocham wszystkie kotki, tak? Chyba że są jakieś obce kotki i wtedy gonię jak zwariowana. <laughs> Żegnamy się, pa. Taki mądry koteczek jesteś. No chodź. Ty możesz przejść. Nie, to talerzyk jest pusty, wiesz? Ja tylko przyniosłam ci talerzyk, żebyś nie rozsypywała tak tego jedzonka po całym pokoju.